Subik z dzwoneczkiem nie zaraża, ale motywuje. A no i zadanie dla chętnych to napisz komentarz oraz zostaw łapkę w górę.
Cześć, z tej strony ja, Samuraj z kanału Wędkarstwo z Buta i dzisiaj jesteśmy na leszczach. Będziemy łowić leszcze nad Zalewem Zemborzyckim. Jesteśmy tutaj na brzegu wybetonowanym, jest tutaj mniej więcej dwa metry głębokości. Jesteśmy, teraz jest godzina ósma, będziemy łowić do godziny jedenastej, może maksymalnie dwunastej, czyli jeszcze trzy cztery godzinki. I przedstawię Wam w skrócie teraz yy, moją zanętę. Już rozrobiłem, nie było sensu, abym pokazywał rozrabianie, więc tak, czego użyłem? Użyłem Sensasa trzy tysiące, Brima i ziemię bełchatowską. A no i ochotki jeszcze dodałem, też trochę białych robaczków i tyle. Jeszcze może dodam pieczywka fluo, ale zobaczymy. Rozrobioną mamy zanętę z gliną w proporcjach jeden do dwóch, czyli że tak jakby jeden to jest glina, czyli że ta ziemia bełchatowska, a dwa to jest zanęta. Dodatkowo mamy troszeczkę białych robaczków i tutaj tyle pineczek. Znaczy nie pineczek, tylko ochotek. Stosunkowo mało, śladowo tylko dodajemy ochotek. Tutaj mamy ciekawy patent. Odkryłem na TikToku. A mianowicie ochotkę wsypujemy do pojemniczka, przelewamy przez sito tą ochotkę, a później jak ona przyjdzie przez sito, to jest to ochotka haczykowa. Ochotkę haczykową mam zamoczoną w wodzie, żeby lepiej mi pracowała. To jest na haczyk, bardziej pracująca, a to co została, nie przeszła przez sito przez całą noc. To właśnie jest ta ochotka, która jest teraz w zanęcie. Zestaw mamy bardzo klasyczny, zwykły taki zestaw podstawowy. Łowimy na klasyka koszyczkiem trzydziestogramowym. Jakby ktoś chciał wiedzieć, to jest od Matrixa. Tutaj z takim systemikiem i mamy tutaj skrętkę. I tutaj mamy przed skrętką taki stoper Stops od Prestona. Tutaj mamy szybko złączkę i przypon mamy długości dwadzieścia pięć centymetrów. To jest żyłka od Fiuma zero czternaście. Na końcu haczyk malutki, osiemnastka prestonowska. A więc nakładamy zanęty i zaraz jej nałożymy robala. I teraz tak, mam dwa, mam dwa rodzaje robali, tak jak wcześniej powiedziałem. Mam białe robaki i mam pinki haczykowe w wodzie. E, te pinki haczykowe w wodzie sobie zostawimy e, na później. Na razie zaczniemy sobie drobno, sprawdzimy sobie, co tam w trawie piszczy i zaczniemy od białego robaka.
Słuchajcie, mamy już złowionego pierwszego leszcza. Oto i on. Zobaczcie. Trochę okaleczony, ale pierwszy, bo pierwszy. Leszcz to leszcz. Proszę bardzo. Mamy kolejną rybkę. No i mamy. Ładny leszczyk. O, ja ci dam tutaj siatę. Jest. Opa. Mamy to. Wędka na podpórki. Jest ładny leszczyk. Nie wiem, czy nie życiowy. Przypadkiem. O, ładny, ładny. No, oj, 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 to chyba jest potencjał na życióweczkę. Lekko zaczepiony. Zmiana koszyka poskutkowała jakoś.
Mamy tutaj mój połów. Pokażę zaraz leszczyki. Ten jest największy. Proszę bardzo. Nie wypada go nie zmierzyć. Zmierzymy go jeszcze. To jest największy, proszę bardzo. Prezentowałem go już. Tutaj wystawię dwa największe leszczyki. Tak wystawię. Dzisiejszego dnia. Takie ładne leszcze. Łącznie to jest trzy leszczyki, a jeszcze jednego, o takiego mamy. Leszczyka. O. Proszę bardzo. I takiego maluszka jeszcze. Na sam początek złowiliśmy. Wypuścimy je. Mój największy. Wypuszczamy. Poszedł. Kolejny. No dobra, tego małego sobie przy okazji jeszcze wypuścimy. Dwa, hop, siup. I ostatni.
Subik z dzwoneczkiem nie zaraża, ale motywuje.